Siemanko, ja byłem z pieskiem na spacerku, trochę się wybiegała, troszkę za mało, jak to Jack Russell, to jest mieszaniec, ale jednak Jack Russell. Jack Russell powinien tak przynajmniej się dwa razy dziennie wybiegać tak po godzince. No niestety taka pogoda jaka jest, taka jest. I wiem, że ona jest troszeczkę no, niewybiegana, nie powiem, że zaniedbana, bo jest zadbana, ale że jest troszeczkę niewybiegana. I ona się zawsze, czy się wybiega, czy się nie wybiega, zachowuje się bardzo dziwnie i taka jest nadpobudliwa w samochodzie i taka jest nerwowa, taka podekscytowana. Zobaczymy, jak teraz będzie w drodze powrotnej ze spaceru. <laughs> Ze spaceru. Ona przeważnie otwiera okno łapkami. Nauczyła się, mądra psinka jest. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Eska, jedziemy. Zawsze sobie obserwuję świat. No i często zdarza jej się wcisnąć przycisk, żeby otwierać okna. Otwiera oczywiście wszystkie okna. Zawsze to towarzyszy nam pisk, szczek. Ale to wszystko jest takie ekscytujące. Nie wiem, jak teraz się zachowa. Eska, musisz coś robić, no bo ludzie chcą oglądać. A jak zobaczą, że ja gadam, a ty tutaj nic nie robisz z tego, co ja mówię, to będzie lipa. O. Jak będzie na tyle grzeczna, że niepotrzebne będzie, że tak powiem, nagrywanie, to oczywiście wyłączę. Też macie psy? Też tak się zachowują w samochodach? Obserwują, co się dzieje, co mijają? No. Trochę otworzę okna. O. O. Teraz Eska jest w żywiole, w żywiole jest dziewczyna. Up. Ojejku, malutka, przestraszyłaś się? Co tam za okienkiem jest? Co tam za okienkiem? Ale na tyle jest kumata, jak patrzy w okno, że przez to okno nie wyskoczy, ale powiem wam tak, jak wychodzę z nią na spacer, idziemy sobie naszym krokiem i on oczywiście jest na wysokości podłogi, to ona się nie rozgląda w prawo i w lewo, później znowu w prawo, tak jak uczyli nas w szkołach. Ona najchętniej weszłaby pod każdy samochód, który jedzie. Także każde wyjście z nią to jest jakby ratowanie jej życia, pomimo tego, że tyle razy jest zatrzymywana przed wejściem na ulicę, to za każdym razem i tak zachowuje się, jakby widziała ulicę pierwszy raz.
Niby taki mądry piesek, a taki głupiutki, nie? W sensie głupiutki, no. Pies nie przewiduje, że może zginąć. Pies nawet nie wie, co to śmierć chyba. A wy macie jakieś psy? Widzowie moi, macie jakieś psy? Jakie macie psy? Ile macie te psy? Który już jest wasz pies w życiu z kolei? Mój to jeszcze chyba nawet przestałem liczyć, to już mam chyba, nie wiem, no przynajmniej te 10 psów miałem w swoim życiu. I wszystkie tak samo kochałem, i wszystkie tak samo pieściłem. I wszystkie były zawsze inne. Tak. A teraz jest ten Jack Russell z Chihuahua, mieszaniec, taki mikro. Miałem i Dobermana miałem, i miałem ze 3 kundle miałem, miałem wilczura, miałem bigla. No dzisiaj chyba pisku nie będzie, no bo jest, no powiem, no nie powiem, że jest wybiegana, ale biegała i zrobiła, co miała zrobić, czyli wszystkie potrzeby swoje po raz, po dwa, po trzy i chyba nie będzie nic z tego, co chciałem wam pokazać. Ale no tak chciałem sobie nagrać filmik z tą eską moją, bo tak staram się utrwalać ten procent mojego, że tak powiem, czasu na tym świecie, dla tego YouTube'a. No i tego pieska też często pokazuję w moich filmikach, jak robię pompki, on często biega, albo gdzieś chodzę na spacery, coś tam gadam do was, to też często ten piesek się pokazuje. Ona już ma swoje lata, już ma te, no, idzie 13 rok jej, więc na pewno już ma z górki, więc dobrze by było, gdyby te chwile jeszcze, jak jest taka energiczna, taka zdrowa i taka jeszcze, powiedzmy, że tak powiem, uśmiechnięta, żeby była uwieczniona na tych moich filmikach, bo później będę sobie starszy, to będę sobie mógł obejrzeć, wspomnieć pieska. A to pierwszy piesek, nie, to drugi piesek, którego nagrywam, kiedyś nagrywałem betę Dobermana, ale ona była nagrana na VHS-ie, a ta kaseta VHS gdzieś się zgubiła, więc tyle zostało po psie. Ja też byłem młodszy na tym VHS-ie, fajnie by było to znaleźć, ale to gdzieś w Polsce zaginęło i chyba już się nigdy nie odnajdzie. No bo ja tutaj w tej Anglii mieszkam. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby kaseta z VHS, chociaż taka duża, chociaż taka widoczna, znalazłaby się u mnie w moim domu w Anglii. No.
Eska, ale zapierdzielamy, co? Łap powietrze. Łap powietrze, malutka. Łap życie, kochana moja suczko. <laughs> Łap życie, kochana moja suczko. Patrz, patrz przez okno. Patrz przez okno, malutka. Patrz przez okno, malutka, sobie, na świat. Łap, malutka, łap. Dotleń się. O. No. I w sumie co, to było na tyle, moje kochane dzieciaczki. Dziękuję za każdą subskrypcję, za każdego gościa, za każdy komentarz. To buduje mu kanał, napędza to wszystko. Mi daje jakieś tam znaki, że ktoś to ogląda. Zawsze mogłoby być więcej, zawsze mogłoby być mniej. Jest jak jest, jest sam raz. A będzie jeszcze lepiej. Ja wam to mówię. Jakem Broda. Także ja się muszę skupić już na drodze, bo to nie są blueberry Jankesa. <laughs> I co? Lecimy z tematem, trzymajcie się. Ja daję turbo. Daję turbo i lecę. Zadzieram kiece i lecę. Musimy jakąś muzyczkę, żeby nie było tak nudno. Ale to zaraz, bo mi ściągną tą monetyzację. Trzymajcie się, dzieciaczki, do następnego razu. Ja muszę tutaj... O, ale zakręt mam. Ale mam zakręt, wiecie? Jak w GTA. Mam zakręt jak w GTA. O, trochę tak pojedziemy. Będzie śmieszniej. Cały czas na oriencie, pamiętajcie, cały czas na oriencie. Nie ma lipy. Nikt telefonu mi nie trzyma, ani ja sam sobie nie trzymam. Bo kiedyś nagrałem taki film. No ale wracałem, skądś tam wracaliśmy i jechał taka banda na rowerach.
I no musiałem nagrać to, bo oni jechali na kołach, wjeżdżali na jezdnię, małolaty oczywiście w kapturach, chyba było ich z 20. Zresztą ten film zrobił u mnie dużo wyświetleń, bo to było jakieś 2 lata temu albo 3 lata temu. No i wziąłem telefon i po prostu zacząłem nagrywać, wiecie, jako kierowca. Wiem, że tak się nie powinno robić. No i zalała mnie fala oczywiście fajnych komentarzy i tych takich niefajnych, że donoszą na mnie na policję, że po kanale na YouTube dojdą do mnie, a ja naprawdę robiłem to automatycznie, po prostu widzę taka fajna sytuacja, fajna, niefajna, bo oni wjeżdżali, jechali pod prąd, jechali na kole jednym i nagle skręcali tuż przed samochodem, tak żeby ten kierowca był wystraszony. I postanowiłem to nagrać, żeby właśnie dać do oceny to ludziom, jak to się ludziom wydaje. No i miałem takie, no, miałem komentarze z groźbami, to przeważnie byli Anglicy, bo wiedzieli, że to Polak nagrywa. A tu też się zdarza tak, że jak komuś z innego kraju, jak ktoś z innego kraju nagrywa tubylców, tak powiem native'ów, to tym tubylcom się to nie podoba. Oczywiście byłem wysyłany do Polski w walizkach, w pontonach. Oczywiście tak, wiecie, słownie, także no to tyle ode mnie. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie subskrypcje. No chciałem wam pokazać tego pieska, jak fajnie się ekscytuje, no ale wam nie pokażę, bo ona już się po prostu nie ekscytuje. Nie, Eska, już się nie ekscytujesz. Masz jeszcze powietrza. Ale dziękuję wam jeszcze raz. Trzymajcie się do następnego razu.